Smerfomaszynka, pogodynka. Już od wielu dni lało bez przerwy. W wiosce smerfów wszyscy mieli deszczu powyżej uszu. Dosyć tego, stwierdził w końcu Pracuś. Każdy tylko narzeka, a tymczasem zamiast narzekać, trzeba coś wysmerfować. Myślał, zastanawiał się, kombinował i wreszcie zabrał się do sporządzenia projektu. Po kilkunastu dniach wytężonej pracy dziwna konstrukcja Pracusia była gotowa. Pracuś zaprosił wszystkich na pokaz działania nowej maszyny. Smerfy stały smętnie, moknąc na padającym deszczu. A teraz patrzcie uważnie, zawołał Pracuś. Przesunął jedną z dźwigni. Otworzyły się malutkie drzwiczki i wysunęła się figurka smerfa w kostiumie kąpielowym. Miała okulary, tak jak ważniak. Nie minęło parę chwil, a deszcz przestał padać. Chmury odpłynęły i na błękitnym niebie zaświeciło słońce. Wszyscy klaskali i krzyczeli hurra z radości. Tymczasem Pracuś przesunął inną dźwignię i tym razem ukazała się figurka smerfa z parasolem. I zaraz znowu lunął deszcz. Pracuś przesunął kolejną dźwignię i rozpętała się prawdziwa burza z wiatrem i piorunami. Twój wynalazek jest po prostu smerfastyczny, zawołał papa Smerf. Ale proszę, zlituj się i ustaw tę smerfomaszynkę pogodynkę znowu na słońce. Nastały dni pięknej pogody. Smerfy uradowane powrotem słońca urządziły nad brzegiem stawu wspaniały piknik. Ważniak postanowił zażyć kąpieli. Poeta oddalił się nieco, aby w spokoju ułożyć odę do słońca, a farmer poszedł sprawdzić, jak rozwijają się rośliny i zauważył, że sałata zupełnie zwiędła. Przyda się jej trochę deszczu, mruknął i powędrował w stronę smerfomaszynki pogodynki. Nagle niebo się zachmurzyło i znów zaczął padać deszcz. To nie potrwa długo, powiedział ważniak.
Potrzebne mi słońce, żebym mógł dokończyć mój wiersz, mruczał poeta, zmierzając w kierunku pogodynki. Ledwie zdążył ustawić z powrotem ładną pogodę, kiedy przybiegł farmer, krzycząc, żeby natychmiast wyłączył deszcz. I zaczęli się kłócić. Moja oda potrzebuje słońca, a moja sałata potrzebuje deszczu. Wrzeszczeli, szarpiąc za dźwignię. Pogoda zupełnie zwariowała. Coś musiało się zesmerfować w mojej maszynie, stwierdził zaniepokojony pracuś. Słońce, deszcz, śnieg, burza. Na tarczy z szaleńczą prędkością migały wskaźniki, a z maszyny zaczął się wydobywać ciemny dym. Nie poradzimy sobie z tym sami. Musimy poszukać pracusia, zdecydowali w końcu farmer i poeta. Chyba coś przesmerfowaliśmy w twojej maszynie, przyznali obaj na widok nadbiegającego pracusia. Kiepska sprawa. Trzeba jak najszybciej zatrzymać smerfomaszynkę pogodynkę, zawołał i popędził dalej. Na nieszczęście wody rzeczki wezbrały z powodu deszczu i pędziły, niosąc różne przedmioty. Potężny gruby pień uderzył w słupy mostka i wszystko runęło do wody. Pospieszmy się, naglił papa Smerf. Musimy smerfować naokoło, żeby dotrzeć do maszyny. Lecz gęsta mgła zasnuła wszystko i ledwie mogli się poruszać. Kiedy mgła w końcu się rozwiała, musieli brnąć w śniegu. Z trudem przesuwali się wśród rozszalałych żywiołów. A kiedy byli już niemal u celu, zerwała się wichura, która miotała nimi jak źdźbłami trawy. Pracuś dotarł w końcu do smerfomaszynki pogodynki, ale nie zdołał jej zatrzymać, choć był przecież jej konstruktorem. Wziął więc odważniaka parasol i szybko zmajstrował latawiec. Piorun uderzył w latawiec, przebiegł po lince i rozsadził maszynę. Wkrótce wszystko się uspokoiło. Bardzo mi przykro, pracusiu, powiedział papa Smerf. Jak widzisz, smerfowanie pogody jest zbyt niebezpieczne, aby je uprawiać. Postanowiłem napisać odę do deszczu, oznajmił poeta. To prostsze.
Bo gdyby zabrakło mi natchnienia, wystarczy, że ktoś poleje mnie wodą.